Siemano, w dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak przygotować auto do trasy.
Zapraszamy.
We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
Zacznijmy od tego, co najważniejsze, czyli od silnika. No i tutaj co? Sprawdzamy poziom płynu chłodniczego, poziom oleju, jaki mamy, dolewamy ewentualnie. Co, poziom płynu hamulcowego możemy sprawdzić, co by autko hamowało. No i oczywiście przed wszelkie robaczki, żeby nam na szybie się nie rozmazywały, to płyn do spryskiwaczy. Ewentualnie jak komuś to przeszkadza, to jeszcze możemy sprawdzić płyn od wspomagania. No i co? Więcej można zobaczyć, tylko spojrzeć, nie wiem, na klawiaturę, czy nie ma jakichś wycieków spod pokrywy zaworów. Co by tutaj nie było zaskoczenia, że potem nam olej ubył po trasie. A jeśli wiecie, że macie wyciek, to po prostu olej zabieracie trochę ze sobą, bańkę i dolewacie, tak? Po iluś tam kilometrach. Warto też przypomnieć sobie, kiedy były wymieniane ostatnio filtry. No jeśli nie mamy dostępu już naprawdę coś się dzieje, auto się dławi, to ewentualnie przeczyścić, postukać gdzieś tym filtrem, wydmuchać jakieś krzaczory i inne badylki z filtra i po prostu jechać dalej. Ale wiadomo, jak robimy dłuższą trasę, około, nie wiem, tam już do 1000 km podchodzimy, no to warto jednak wiedzieć, kiedy te filtry były wymieniane, co by nam auto się nie zepsuło.
Kolejną rzeczą, którą warto sprawdzić, to oczywiście światła. Warto przejrzeć wszystkie żarówki, ponieważ, no, jak wiadomo, no, światła są wymagane nie tylko w naszym kraju, ale też i za granicą. Więc żeby uniknąć kłopotów z policją, no to warto to sprawdzić, żeby nie narażać się na niepotrzebne koszty. I też warto mieć po prostu kilka żarówek na zapas w schowku, ponieważ żarówki, jak wiadomo, no, lubią się czasem przepalać, a najczęściej w najmniej korzystnych okolicznościach. Dlatego myślę, że sprawdzenie świateł to jest rzecz, którą powinniśmy zrobić przed wyjazdem.
Przed trasą możecie jeszcze pojechać na stację benzynową, sprawdzić ciśnienie opon i w międzyczasie, jak jedziecie, możecie się przysłuchać, wyłączyć radio i posłuchać, czy na przykład zaciski nie są zaciśnięte, czy żeby tam nic się nie działo, klocki nie były zdzierane, no i żeby auto wam nie hamowało samo, tak?
Przed trasą warto również spojrzeć na stan wycieraczek, sprawdzić, jak one zbierają, jak pracują. Ewentualna wymiana nie jest droga, a nie ma chyba nic bardziej przeszkadzającego podczas deszczu niż niesprawne wycieraczki.
Jeśli macie hak w swoim samochodzie i chcecie ciągnąć przyczepkę, to warto też sprawdzić, czy we wtyczce jest prąd. Jeśli właśnie jest zabrudzona, my akurat nie używam, ale jak widać, można przyczyścić, co by tam wszystko dobrze łączyło. No i co? I wtedy możemy ciągać na spokojnie. Jeśli już macie przyczepę, to można też sprawdzić światła w przyczepie od razu, tak jak w samochodzie wszystkie żarówki, ewentualnie wziąć zapasowe.
Przejdźmy teraz do środka samochodu. Jeśli chodzi o opakowanie się na wyjazd, pamiętajcie o tym, że największe i najcięższe rzeczy kładziemy najpierw i w przypadku tak dużej paki warto je położyć z przodu, żeby podczas hamowania po prostu nie latały nam po bagażniku. Jakieś lżejsze rzeczy możemy albo położyć na siedzeniach, jakoś je zawiesić, no albo po prostu właśnie położyć na wierzch tych cięższych, co umożliwi nam bezpieczną podróż.
Jeżeli jedziecie sami w taką trasę, to warto pamiętać o tym, żeby takie rzeczy jak wodę, czy nie wiem, jakiegoś batonika układać jak najbliżej, tak żeby się nie wysilać biorąc to. Wiadomo, jak jedziemy z pasażerem, to zawsze ktoś pomoże, ktoś poda, tak? Ale no jak jedziemy sami, warto jest mieć to pod ręką, na wyciągnięcie najlepiej, jak hydrołapy. Wiecie, o co chodzi, nie?
Pamiętajcie też, żeby sprawdzić, w jakim stanie jest wasze koło zapasowe. Może się ono okazać niezbędne, czego oczywiście nikomu nie życzę, ale jeszcze gorszym uczuciem jest posiadać koło zapasowe, które na przykład będzie bez ciśnienia. Dlatego przed trasą warto je sprawdzić, obejrzeć z każdej strony, jak wygląda, czy nie ma jakichś tam zacięć, pęknięć i tak dalej.
Jak macie trochę wiekowe auto, to wiadomo, że trzeba zabrać trochę narzędzi ze sobą. No i co? Wiadomo, lewarek, co by podnieść samochód, jakąś lagę do odkręcania kół kluczykiem. No i no, przedłużka musi być, tak, żeby jak zapieczone śruby to... No i co, jakieś podstawowe klucze, my tu przykładowo tylko położyliśmy jakieś trzynasteczki, siedemnastka, latarka, ewentualnie w noc zawsze może się przydać latarka, śrubokręt do wszystkiego, kombinerki też do wszystkiego, no i co? Bezpieczniki od takich małych po naprawdę takie duże. Bezpieczniki znajdziecie wszędzie, na stacjach, no wszędzie. No i wiadomo, żaróweczki, tak?
Także to by było na tyle, jeśli chodzi o taki nasz poradnik, jak przygotować auto w trasę. Po prostu warto sprawdzić rzeczy, których nie sprawdzacie codziennie, żeby bezpiecznie dojechać na miejsce i nie mieć żadnych przygód z autem.
Dzięki za oglądanie. Jeśli chcecie wystąpić w naszych odcinkach, to się odzywajcie. Zapraszamy do współpracy. Jesteśmy bardzo otwarci. No i co? Subskrybujcie, lajkujcie. Pozdrowionka.
Na razie.